Siemanko ludziska, z tej strony Kinga. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, że do tej pory źle korzystaliście z telefonu. Od dłuższego czasu pod naszymi filmami pojawiają się komentarze odnośnie braku możliwości tworzenia, no z przeróżnych powodów. Jednym z nich jest chociażby brak odpowiedniego sprzętu. A co jeśli Wam powiem, że telefon jest wystarczający do tego, żeby tworzyć na nim naprawdę bardzo fajne rzeczy? Cały film przygotowaliśmy we współpracy z firmą Sony, więc tym razem pracowałam na telefonie Xperia jeden, aby stworzyć dwie naprawdę ciekawe ilustracje. Ale o tym już za chwilę. Taki film na naszym kanale jest kompletną nowością, dlatego koniecznie dajcie lajka i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żebyśmy mogli tworzyć dla Was więcej dziwnych i interesujących materiałów. Jeśli chodzi o rysowanie w telefonie, to mamy dwie opcje. Możemy rysować palcem. Niestety bez różnicy, czy mamy grube parówkowe palce, czy chude szkieleciarskie paluszki, taki typu stylus jest niezbyt precyzyjny. Więc jeśli nie chcecie się męczyć, to polecam zakup najzwyklejszego stylusa. W różnych sklepach internetowych możecie kupić tego typu narzędzie od dwudziestu do stu złotych, więc to jest naprawdę niewielki wydatek za coś, co może Wam posłużyć przez wiele lat i umożliwić rysowanie w różnych miejscach na telefonie. Dobra, więc mamy już rysik, to czas na program. Akurat na Androidzie wybór odpowiedniego programu to dość trudne zadanie. Jest ich masa i niestety większość jest bardzo słaba. Ostatecznie zainstalowaliśmy dwa. Zaczęłam pracować na Ibis Paint X, ponieważ to jest bardzo intuicyjny program. Jest on bardzo dobrze zoptymalizowany, dlatego będzie działać nawet na starszych telefonach, a do tego pozwala na tworzenie timelapsu i eksportowanie plików w formacie P S D, czyli pracę można zabierać ze sobą dosłownie wszędzie. A mimo wszystko mieć jeszcze możliwość modyfikacji na komputerze. Naprawdę super sprawa. Ale w tym odcinku komputer będzie nam kompletnie niepotrzebny, ponieważ wszystko, co zobaczycie, wykonałam od początku do końca na telefonie, ponieważ tak można. Oczywiście w tym przypadku olbrzymi sześć i pół calowy ekran Xperia jeden jest bardzo przydatny, ale bez problemu poradziłabym sobie na jakimś mniejszym typu pięć cali. Rozmiar w tym wypadku wpływa tylko na wygodę. Długo zastanawialiśmy się nad motywem, który będzie odpowiedni do tego odcinka, ale w końcu Marek podjął decyzję, że będzie to Brawl Stars. Jedno z ciekawszych gier na Androida z fajnymi postaciami i przyjemną grafiką. Powiem szczerze, że nawet troszkę się wciągnęłam, choć nie idzie mi najlepiej, ale od czasu do czasu staram się zagrać chociaż rundkę.
Ha, ha, ha. Mój cel jest po prostu powalający. I tutaj ten telefon ma naprawdę bardzo fajną funkcję, czyli pomocnik gracza, który jeszcze bardziej optymalizuje telefon, żeby granie było przyjemniejsze. A dodatkowo pozwala na nagrywanie gameplayów czy wyłączenie powiadomień, bo nie ma nic gorszego niż rozpraszacze w trakcie intensywnej rozgrywki. W trakcie rozgrywki bardzo spodobała mi się Shelly i postanowiliśmy, że to właśnie ją wykorzystamy do naszej ilustracji na telefonie. Tradycyjnie przy tego typu pracach należy zacząć od podstaw. Tak jak to już pokazywałam wiele razy, głowę rysuję dokładnie tak samo, czyli zaczynam od koła i krzyżyka, nadając niestandardowych proporcji, bazując na śmiesznej anatomii Brawl Stars i dodając jeszcze coś od siebie. Wygląda to mniej estetycznie niż zazwyczaj, ponieważ stawianie pierwszych kresek w telefonie było naprawdę ogromnym wyzwaniem i czasami nie potrafiłam wcelować tam, gdzie chciałam. Przez chwilę bałam się, że będzie tak już do samego końca, ale całe szczęście to było tylko pierwsze wrażenie, bo później było tylko łatwiej. Więc nie zniechęcajcie się, jeśli coś wam nie wychodzi. Liner zrobiłam to na cwaniaka, korzystając z tego narzędzia. Ono od nas nie wymaga żadnej precyzji manualnej, a linie wychodzą przepięknie. Potem eksperymentowałam z trybami i F X-ami, których jest od groma. To była właściwie próbna ilustracja. Chciałam przetestować program, jak i możliwości telefonu. Przyznam szczerze, że się nie zawiodłam, ponieważ w trakcie rysowania komórka ani razu się nie zacięła, a przy okazji miałam uruchomione masę aplikacji. Początkowo myślałam, że to będzie coś prostego, nawet płaskiego, bo nie oczekiwałam zbyt wiele od programu na telefon, ale później zaczęłam dokładać kolory, znalazłam brush, który bardzo mi podpasował, no i eksperymentowałam. Wciągnęła się tak bardzo, że myślałam, że już się nie oderwę, bo praca wyglądała tylko coraz lepiej. Sama jestem w szoku, jak wiele można zrobić na telefonie, jeśli ma się chociaż minimalne pojęcie o grafice komputerowej. Szczerze mogę Wam powiedzieć, że to naprawdę nadaje się do tworzenia ilustracji. Duże elementy pełne szczegółów, czy chociażby portrety nie powinny Wam sprawić żadnego problemu. Tym bardziej, że jest to szybki sposób na zrobienie projektu, zwłaszcza w momencie, kiedy jesteście poza domem i nie macie dostępu do komputera. Wiecie, nagle dostajecie uderzenie weny i zamiast obawiać się, że w drodze do domu wszystko Wam wyparuje, wyciągacie telefon i szybko przelewacie swoje pomysły na to wspaniałe urządzenie. Gotowe. A jeśli macie już troszkę wprawy, to możecie zrobić line art, zapisać w P S D-ku i dokończyć go już na innym urządzeniu, jeśli czujecie taką potrzebę. Jak widać, możliwości na telefonie są bardzo duże, a moja pierwsza grafika komórkowa prezentuje się tak. Oczywiście pamiętajcie, że tę grafikę, jak i następną możecie zobaczyć w pełnej jakości na naszym Instagramie, dlatego z pewnością przyda Wam się obserwacja. Ilustracja Shelly zajęła mi parę wymagających godzin i potrzebowałam chwili, żeby przyzwyczaić się do pracy na telefonie, ale ostatecznie było to naprawdę bardzo przyjemne. Po takiej rozgrzewce uznaliśmy, że fajnie byłoby coś jeszcze ciekawego zmajstrować i postanowiliśmy, że stworzymy własną postać którą chcielibyśmy zobaczyć w grze Brawl Stars. Projektując ją, chcieliśmy, żeby godnie nas reprezentowała, dlatego nie mogło zabraknąć kreskowych motywów, odpowiedniej figury i słodkiej buźki. Tym razem trochę poszaleliśmy z kolorami, bo mimo iż ostatnio gustujemy w ciemnych motywach, to czasami warto od czasu do czasu dać się ponieść fantazji. Kolorem wiodącym została zieleń. Nie wiem, czemu ostatnio mam hopla na punkcie tego koloru, choć kiedyś uważałam, że zieleń kompletnie do niczego nie pasuje. Nie wiem dlaczego, nie pytajcie. Przy tej ilustracji również zaczęłam z trybami. Duplikuję warstwę z postacią i blokuję kłódką. Wybieram niebieski kolor, dość jasny i mało intensywny. Powiększyłam brush na maksa i zamalowałam postać. Wybieram tryb Multiply i to daje nam bardzo naturalne przyciemnienie. Żeby ilustracja zyskała na wypukłości i klimacie, tworzę nową warstwę, którą spinam z warstwą postaci, a tryb ustawiam na Color Dodge. Teraz kolor będzie ciepły, ale w ciemniejszej tonacji, żeby światło było naturalne i za mocno nie prześwietlało. Wybieram stronę, która będzie oświetlona i robię to dość powoli i dokładnie. Jednak modelowanie zrobiłam zupełnie w inny sposób. Światło wyłączyłam i na takiej zwykłej bazie zaczęłam nanosić cienie, żeby postać była wypukła. Jak widać, niektóre cienie są miękkie, a niektóre twarde, mocno odcinające się. To już kwestia wprawy, naszej obserwacji i wiedzy o cieniach, dlatego tak ważne jest ćwiczenie w czerni i bieli, by dowiedzieć się, gdzie występuje cień i jakiego typu. Mocne odcięcia możemy wykonać stosując odpowiedni brush albo stosując lasso. Ja robiłam jedno i drugie. Nie wiem czemu, ale w jednym i drugim przypadku musiałam wprowadzić wiele poprawek, jeśli chodzi o twarz. I to takich dużych poprawek. Na komputerze również mi się to zdarza, ale w komórce wyrysowanie proporcji może być bardziej czasochłonne. Całe szczęście mamy tutaj sporo możliwości na poprawienie swoich błędów i myślę, że całkiem nieźle mi to wyszło. No i co? Dalej to już tylko modelowanie. Tak długo, aż w końcu praca nam się spodoba. Metoda, którą bardzo polubiłam, jest dokładnie taka sama, jaką wykonuję na komputerze, czyli najpierw nakładam twardym brushem kolorki, a dopiero potem miękkim brushem wygładzam przejście między nimi. W tym momencie śmigłam... W tym momencie śmigałam stylusem po smartfonie jak szalona. Stało się to dla mnie bardzo naturalne i nawet nie sądziłam, że jestem w stanie tak wiele zrobić właśnie na telefonie. Ale cieszy mnie to, bo bardzo lubię robić konkretne i dokładne rzeczy, nie czując przy tym, że zmarnowałam swój czas korzystając ze słabego narzędzia. Na koniec nałożenie światła, które zrobiłam na samym początku, musiałam je lekko zmodyfikować, ponieważ w trakcie rysowania zmieniłam proporcje postaci, no i voilà, praca gotowa.
Niestety jest to nasza kolejna bezimienna postać, bo mimo iż z Markiem spędziliśmy kilka godzin nad tą grafiką, to jakoś nie mamy pomysłu na to, jak ją nazwać. I tutaj przydałaby się Wasza pomoc. Macie jakiś pomysł na jej imię? Zauważyliśmy, że wiele osób jeszcze nie wie o naszym prywatnym serwerze na Discordzie. To jest bardzo ciekawe miejsce, gdzie możecie dzielić się Waszą twórczością, jak i dowiedzieć się, co się z nami dzieje. Dlatego koniecznie dołączajcie. Na dzisiaj to już tyle. Napiszcie w komentarzu, która grafika Wam się bardziej podoba i co w ogóle sądzicie o rysowaniu na komórce. Następny odcinek za tydzień po godzinie szesnastej. Dajcie lajka i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo szkoda byłoby, żebyście pominęli nasz najnowszy materiał. To do zobaczenia. Pa!